Miau. Miau, miau, miau. Miau, miau. Miau. Miau.
Miau. Pan kotek jest chory i leży w łóżeczku. Przyjdzie kot doktor.
Już pędzę, koteczku!
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku i przyszedł kot doktor.
Ding dong! Miau.
Miał.
Jak się masz, koteczku?
Źle bardzo i łapkę wyciągnął do niego.
Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu śpiewa. Zanadto się jadło, co gorsza nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz, klejczek i basta.
Klejcie i pasta?
Broń Boże, kiełbaski, słoninki lub ciasta.
A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub ptaszka małego, choć parę łódeczek.
Broń Boże, pijawki dieta ścisła, od tego pomyśleć w leczeniu zawisła. Miał.
Miał.
I leżał koteczek. Kiełbaski i kiszki nie tniąca, z daleka pachniały mu myszki.
Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę.
Także i z wami dziadeczki stać może. Od łakomstwa przez was Boża.
Pójdę do kuchni zrobić ci kleiczek.
To ja popatrzę.
Puk, puk! Kto tam?
To ja!
Kto?
Czy to mieszkanie państwa krokodylów?
Nie!
To przepraszam.
Puk, puk! Kto tam?
To ja!
Kto?
Czy to mieszkanie państwa krokodylów?
Mówiłem już, że nie!
To przepraszam. O, witaj. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski.
Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski.
Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci.
Dzień dobry, kolego!
Zaprosił kolegów słoni na karty.
Zaprosił kolegów słoni na karty. Na 3:30. Przychodzą, ryczą, dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada.
Nie ma Trąbalskiego.
Zapomniał? Wyszedł. Nie ma Trąbalskiego.
Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu.
Zapomniał?
Nie przyszedł.
Nie ma Trąbalskiego.
Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonienka, ale ich imion nie pamięta.
Synek nazywa się Biały Ząbek.
A ojciec woła Trąbek, Bąbek.
Córeczce na imię po prostu Kachna.
A ojciec woła Grubachna, Wielgachna.
Nawet gdy własne imię jawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi:
Jestem Tobiasz Bimbalski.
Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię i Bania, ale zapomniał.
No i ta żona kiedyś powiada.
Idź do doktora, niechaj cię zbada, niechaj wyleczy na stare lata.
Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta.
Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem, że kto z panów wie, czego chciałem.
Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni.
Ten Chciał go podkuć, więc przypomniał sobie to, co zapomniał.
Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi, i mówi, i mówi!
Wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek.
I chlust go wodą!
Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniały.
Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk. Co to?
Nie mów nikomu, to dla pamięci.
O czym?
No chciałem.
Co chciałeś?
Nie wiem, już zapomniałem.
Przyjaciele, przyjaciele, przyjaciele.
Ćwir, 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 ćwir. Ćwir, ćwir, ćwir. Ćwir, ćwir, ćwir.
Roar!
Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni z nami jej przykład w oszmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych co to?
Gdzie ty, tam ja. Co moje, to twoje.
Gdzie ty, tam ja. Co moje, to twoje.
Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem tacy przyjaciele, jakich im ten czas liczono niewiele.
Rzekłbyś dwój duch w jednym ciele.
Rzekłbyś dwój duch w jednym ciele.
O tej swojej przyjaźni raz w cieniu dąbrowy, gdy gadali, łącząc swe czułe mowy, do kukań zozul i krakań gawroni, ali ci ryknęło raptem coś koło nich.
Leszek na dom, nóż popnie skakać jak dzięciołek.
Mieszek tej sztuki nie umie. Tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wlazł na wierzchołek.
Ledwie Mieszkowi był czas otworzyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy.
Trafia na ciało, maca, jak trup leży, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk.
I się już nie świeży.
Więc mruknąwszy ze wzgardą odwraca się w knieje, bo niedźwiedź Litwin miał się świeży knieje.
Dopiero Mieszek odżył.
Było z tobą krucho, woła kun. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał, ale co on tak długo tam nad tobą sapał, jak gdyby coś miał powiadać na ucho.
Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie.
Powiedział mu, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie. Ty druha we mnie masz, ty druha we mnie masz. Kiedy szukasz, gdzie twój kąt, a przytulny dom jest wiele mil stąd. Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty druha we mnie masz. Tak, ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Kiedy masz kłopot, diabeł z nim.
Pomocy trzeba ci, wolę tym.
Razem trzymajmy się, przekonasz się, że ty druha we mnie masz. Tak, ty druha we mnie masz.
Niektórym wydaje się, że są dużo lepsi, silniejsi i tege może. Lecz żaden z nich na pewno nie ma pojęcia, że ja kocham cię, wiesz.
Biegiem zimni lat,
Ta przyjaźń bez przerwy trwa. Gdzie ja, tam ty, złe i dobre dni.
Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz. Ty druha we mnie masz.